Pan zdjęcie Marcina Romanowskiego, to miał pan świadomość, że w tym momencie albo chwilę przed tego samego dnia był w drodze na Węgry?
No ja wrzucałem zdjęcie z mediów, czyli wrzucałem z mediów w Polsce 2000, w Polsce 24 i w Polityce.pl. To chyba nie jest jeszcze zabronione wrzucanie screenów z mediów, z Wirtualnej Polski, z Polsce 24 czy z TVN-a.
Nie było podpisane to źródło, więc dlatego pytam, skąd pan miał.
No może, nie, no ale to było zdjęcie z Polsce 24. No to jest, jeszcze żyjemy w wolnym państwie i można chyba wrzucać screeny z mediów. Często również wrzucam screeny z Wirtuale.
O ile się podpisuje źródło, tak trzymając się.
Wiele razy wrzuciłem również screeny z Wirtualnej Polski, nie podpisałem źródła.
Ale ja pytam, czy pan wiedział, że Marcin Romanowski w tym czasie jest w drodze na Węgry?
Nie wiedziałem. Dzisiaj mamy sytuację, dzisiaj mamy naprawdę bardzo niebezpieczną i kuriozalną sytuację, że pierwszy polityk po 1989 roku jest objęty międzynarodową ochroną w postaci azylu. To jest kompromitacja.
Czy to nie jest skandal?
Tak, to jest skandal, to jest kompromitacja rządu Donalda Tuska.
No właśnie, że polski parlamentarzysta prosi o azyl u Viktora Orbana,
To jest kompromitacja. Nie, no ale to jest kompromitacja polskiego państwa, bo dzisiaj polskie państwo dzisiaj jest wymieniane w jednym szeregu z Rosją i Białorusią.
a nie Marcina Romanowskiego?
To opozycjoniści, to jest kompromitacja Tuska.
I to według pana jest słuszne, i to jest słuszne porównanie według pana?
Oczywiście, że tak, bo jeżeli mamy nielegalną prokuraturę, jeżeli mamy w tej chwili nielegalnego prokuratora, jeżeli mamy atak na sędziów Sądu Najwyższego, jeżeli mamy atak na Trybunał Konstytucyjny, jeżeli mamy ustawianie składów sędziowskich, jeżeli mamy odbieranie opozycji demokratycznej pieniędzy, jeżeli mamy zamykanie nielegalnie posłów, pamiętamy posła Wąsika czy posła Kamińskiego, to się niestety, panie redaktorze, dzieje naprawdę.
Porównuje pan Polskę do Rosji i do Białorusi? Ale naprawdę jako poseł na Sejm RP porównuje pan Polskę do Rosji i do Białorusi? Panie pośle, pan manipuluje, upraszcza pan w mówieniu chociażby zamykanie bezpodstawne.
W czym manipuluję?
No i
No jak to? Ale kto jest prokuratorem krajowym? Sąd Najwyższy orzekł w wyroku, że pan Dariusz Barski jest prokuratorem krajowym. Kto jest, panie redaktorze, pana zdaniem prokuratorem krajowym?
to nie było orzeczenie dotyczące konkretnie tej sprawy. Pan upraszcza.
Zadaję proste pytanie. Ustajmy te, bo jeżeli wniosek, jeżeli nie, bo rozmawiajmy, ale
Ja zadaję pytania, panie pośle, w wywiadzie, dlatego że ja nie jestem sądem. Ja mówię panu tylko o tym, że Marcin Romanowski uciekł do Viktora Orbana i to jest pierwszy taki przypadek.
jeżeli oceniamy wniosek, jeżeli oceniamy wniosek nielegalnego prokuratora, czyli pana Korneluka do Sejmu, o zatrzymanie pana Marcina Romanowskiego, to sobie zadajmy pytanie, czy ten pan jest prokuratorem krajowym. To jest najważniejsze pytanie.
Ja zapytam wprost, czy pan wiedział, że Marcin Romanowski będzie próbował uciec na Węgry?
Ale pan Marcin Romanowski nigdzie nie ucieka. Nigdzie nie ucieka. Pan Marcin
Ale proszę odpowiedzieć na pytanie, czy pan wiedział, że Marcin Romanowski wyjedzie na Węgry?
Romanowski mówi zdecydowane nie bezprawiu.
Ale czy pan wiedział, że Marcin Romanowski wyjedzie na Węgry?
Pan nie chce odpowiedzieć na pytanie, czy w sprawie Marcina Romanowskiego, ale to jest fundamentalne, ale to jest fundamentalne.
Panie pośle, pan nie odpowiada. Ale proszę mi najpierw odpowiedzieć na pytanie, czy pan wiedział, że Marcin Romanowski wyjedzie na Węgry?
Jeżeli odpowiem panu, nie, ja nie miałem żadnej wiedzy, bo ostatni raz pana posła, tak jak wszyscy posłowie, widzieliśmy kilka tygodni temu.
To skąd pan wiedział, że jest w stanie zagrażającym życiu?
Z mediów, dokładnie z Polsce 24.
No ale okazało się, że to jest nieprawda.
No, panie redaktorze, a ile razy Wirtualna Polska podaje różne informacje, które potem się zmieniają ze względu na stan faktyczny? No to jest rola mediów, żeby podawać informacje.
No ale to było...
Chyba nie jest zabronione, panie redaktorze, cytowanie dzisiaj jeszcze mediów. Natomiast Jeżeli rozstrzygamy tę kwestię, to naprawdę fundamentalne pytanie jest następujące. Czy wniosek w sprawie Marcina Romanowskiego został złożony przez właściwą osobę, czyli przez prokuratora, ale w piątek i w sobotę?
Kiedy pan ostatnio był na Węgrzech? I widział się pan tam z Marcinem Romanowskim?
Nie widziałem się z Marcinem Romanowskim.
A kto pośredniczył w tej możliwości w ogóle złożenia azylu? No bo to musiały być jakieś rozmowy. To było przez byłą minister sprawiedliwości?
Ale to nie jest pytanie do mnie. Ja mam nadzieję i myślę, że pan Marcin Romanowski nie powie nie. Zachęcam do tego, aby porozmawiać z panem Marcinem Romanowskim, tak jak świetnie wczoraj porozmawiała Telewizja Republika czy w Polsce. Proszę zadać te pytania w sposób merytoryczny. Marcin Romanowski, który mówi nie bezprawiu, nie temu, że jest nielegalnym prokuratorem pan Dariusz Korneluk. Jestem przekonany, że z panem porozmawia.
To Marcin Romanowski uchylał się i uciekał przed wymiarem sprawiedliwości.
Ale jakim wymiarem sprawiedliwości? Dariusz Barski jest prokuratorem krajowym, który nie może pełnić obowiązków.
Ale to sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Wniosek złożony został przez nielegalnego prokuratora. Sędziowie są wymieniani. Sędziowie, nawet nie ma protokołów z faktu, jak się losuje sędziów. Składy są dobierane przez ludzi Bodnara. Pan tego nie widzi, panie redaktorze?
Pan stosuje jakieś tutaj uproszczenia.
No jak stosuje? Ale jakie uproszczenia?
No, rozmawiamy...
Atakują, cały czas atakują sędziów Sądu Najwyższego. Sąd Najwyższy stwierdza w uchwale, że Dariusz Barski jest prokuratorem. Ja po prostu jestem wierny Konstytucji i polskiemu prawu.
Nie.
Nie są uproszczenia. Pan nie chce, panie redaktorze, bo chciałbym, żebyśmy czytali jako obywatele z jednej kartki, odpowiedzieć na pytanie, kto jest prokuratorem krajowym. Na pewno pan uważa, że pan Korneluk, ja uważam, że jak Sąd Najwyższy, pan Barski. To jest podstawowa różnica. Nie ma praworządności dzisiaj w Polsce. To jest po prostu problem. Dzisiaj to dotyczy polityków, ale za chwileczkę może dotyczyć pana czy...
Uważa pan, że inni politycy PiSu też będą próbowali testować tę ścieżkę utartą przez Marcina Romanowskiego?
Ja
Będą wyjeżdżali, jeśli będą im groziły zarzuty?
uważam, ale nie ma żadnych zarzutów przez nielegalnych prokuratorów. Wszystkie te działania są przekroczeniem uprawnień.
A wszystko jest nielegalne, tak?
Oczywiście, że tak. No jeżeli jest nielegalny prokurator krajowy.
A w przypadku pana zdaniem, bo czasami Prawo i Sprawiedliwość chwali działania prokuratury, kiedy zatrzymywani są groźni przestępcy.
Tak. Ale na szczeblu, proszę pamiętać, na szczeblu prokurator okręgowy, gdzie prokuratorzy jeszcze z poprzedniego czasu, z poprzedniej kadencji są legalnie powołani, no to mają umocowanie, ale prokurator krajowy, który kieruje wniosek w sprawie na przykład posła o zatrzymanie na przykład pana Wąsika, Kamińskiego czy Romanowskiego, nie ma takiej możliwości, żeby ten wniosek był legalny. On jest po prostu nielegalny i o to walczymy, o przywrócenie praworządności, o to walczymy w imieniu dla pana, dla widzów Wirtualnej Polski, dla wszystkich. Naprawdę zachęcam do tego i jestem przekonany, że pan Marcin Romanowski jest...
I nie żałuje pan po tych kilku minutach rozmowy porównania Polski do Rosji i Białorusi?
Ale to się dzieje po prostu dzisiaj.
Ale ja pytam pana, czy pan nie żałuje. Naprawdę pan...
Aleksandr Łukaszenko komu kibicował? Platformie Obywatelskiej.
A z kim się przyjaźni Viktor Orban?
Aleksandr Łukaszenko z kim się przyjaźni?
Z Władimirem Putinem.
Nie.
Od kogo odbierał szef węgierskiego MSZ-u?
Z kim się przyjaźni Donald Tusk? Donald Tusk
Od Putina odbierał medal.
był największym sojusznikiem Putina w latach 2007-2014. No jak nie?
Panie pośle, ja pytam pana, a pan nie widzi przyjaźni Orbana z Putinem?
No to nie. Rok temu, nie, no ja widzę, że Platformę Obywatelską, ja widzę, że rozmawiamy o Polsce.
Ale widzi pan? Widzi pan Orbana? Nie, ja rozmawiam, pytam o Węgry.
Ja widzę, kto popierał Platformę Obywatelską przed wyborami.
Panie pośle, Viktor Orban z kim się przyjaźni?
Aleksandr Łukaszenka.
Z Władimirem Putinem.
Aleksandr Łukaszenka.
Kto Odwiedzał Władimira Putina?
Aleksander, tak jak powiedziałem, Donalda Tuska popierał Aleksander Łukaszenko. No to jest najważniejsza.
Panie pośle, ale czy pan nie słyszy, jakie ja pytanie zadaję?
Ale po prostu ja jestem polskim politykiem.
I nie widzi pan wizyty Orbana w Moskwie?
Ja jestem polskim politykiem. Ja często krytykowałem, momencik, jeszcze raz.
Nie widzi pan wizyty Orbana w Moskwie?
Ja jestem politykiem, który ma polskie obowiązki i polskie interesy.
Nie widzi pan wizyty?
Odpowiem panu na to pytanie. W związku z tym postrzegam relacje między Polską a Węgrami z punktu widzenia polskich interesów. Węgry są przyjaciółmi Polski. Jeżeli chodzi o politykę dotyczącą Węgry-Rosja, wielokrotnie na ten temat krytycznie się wypowiadałem, ponieważ nie zgadzam się z tą polityką, ale szanuję Węgry, są przyjaciółmi Polski w zdecydowanej większości spraw. I w tym sensie dzisiaj Donald Tusk realizuje proputinowską politykę, ponieważ wstrzymuje to, o czym mówię od roku, wstrzymuje rozmowy między Polską a Węgrami w sprawie importu gazu przez terminale polskie LNG na Węgry po to, żeby uniezależnić Węgry od rosyjskiego gazu. To jest polityka w interesie Putina, czyli z jednej strony Donald Tusk krzyczy, że jest przeciwko Putinowi, a z drugiej strony nie chce sprzedawać przez Polskę gazu Węgrom po to, żeby nie kupował od Putina. Czy nie mam racji, panie redaktorze?
Ja nie będę odpowiadał na to pytanie, bo to ja zadaję, niech ocenią widzowie.
Oczywiście. Dobrze, dobrze, dziękuję.
Dziękuję.